Witamy serdecznie, kolejne dobre planszówki. Dzisiaj ze mną wyjątkowi goście. Kto tu z nami jest?
Marta Czerwińska.
I Ula Sadłowska.
Dzisiaj Wam opowiemy o grze Pandemic. Jest to gra dosyć życiowa w obecnych czasach. Opowiada ona o pandemii. Staramy się walczyć właśnie tutaj na mapie świata z pewnymi chorobami. Mamy cztery choroby. Właśnie przed chwilą zakończyliśmy partię w, w tą grę. I dziewczyny opowiedzą, jak im się grało.
No początkowo trochę byłyśmy chyba obie zestresowane, ale myślę, że to bardziej ze względu na to, że y, gra dosyć mocno uderza do, do świadomości człowieka, bo żyjemy teraz w takich czasach, y, a nie innych. Y, ale udało nam się wygrać, więc y, happy endem skończyła się rozgrywka.
Happy endem.
Znaczy dla mnie to było duże wyzwanie, bo po raz pierwszy grałam w grę kooperacyjną. Nigdy w życiu nie grałam. Zazwyczaj walczyłam z kimś i, i tak, i nie musiałam współpracować.
Przeciwko. Mhm.
I ta adrenalina wydawało mi się, że będzie mniejsza, ale jednak nie.
Mhm.
Właśnie tutaj bardzo dużo dyskusji się toczyło w trakcie. Więc...
Tak, no bo jest gra kooperacyjna, więc jakby rozmawiamy ze sobą, co robimy, jakie akcje podejmujemy.
Mhm.
Yy, powiedzcie w ogóle, bo jakby też niedużo gracie w planszówki, jakby też yy, nie jest to jakby standard jakby u Was w graniu. Yy, jak oceniacie samą grę pod kątem trudności zasad, yy, pod kątem tego, jak Wam się grało, płynnie szło?
Y, mi osobiście grało się bardzo dobrze. Bartek y, jest osobą, która bardzo fajnie tłumaczy zasady, zasady gry, więc tak, ale jakby przejrzyste zasady gry.
Pamiętaj, że to nie jest film o mnie, tylko o grze. <laughs>
Myślałam, że, że będzie gorzej właśnie ze względu na to, że w planszowe gry raczej nie grywam, ale zasady ogólnie są proste i myślę, że gra jest tak naprawdę dla każdego.
Myślę, że nawet y, może być dla całych rodzin, ale na początku wymaga trochę skupienia, y, bo, bo tutaj trzeba troszeczkę zapamiętać. No i co jest ważne w tej grze, y, można się uczyć geografii, bo przemieszczamy się między y, miastami, ale po takim rzetelnym przeczytaniu tej instrukcji myślę, że, że można zacząć grać tak, może nie tyle swobodnie za pierwszym razem, ale jakoś tak próbować sobie to układać w głowie.
Mhm. Instrukcja też nie jest trudna, ona ma zaledwie kilka stron, one są dosyć ładnie, prosto opisane, dużo obrazków, więc samo zapoznanie się z zasadami nie jest trudne.
Mhm.
E, natomiast też graliśmy wariant y, łatwy, ten taki początkujący, gdzie mieliśmy tylko cztery karty tak zwanej epidemii, która wybucha w momencie, kiedy coś...
Mhm.
Y, najgorsze karty w grze.
Najgorsze karty.
E, generalnie w grze jest nawet sześć kart epidemii, więc można zagrać trudniejsze warianty i wtedy, jak pamiętam, grałem, jest rzeczywiście dosyć, dosyć trudno. Mm, y, powiedzcie mi jeszcze, y, jak w ogóle y, w porównaniu do gier, które kiedyś graliście, typu Chińczyk, Monopoly i tak dalej, jak oceniacie w ogóle to, co teraz jest w planszówkach? Jak w ogóle oceniacie postęp growy, nazwijmy to?
No, mam wrażenie, że się więcej dzieje, <laughs> bo jest dużo gadżetów. To, to nie jest rzucanie kostką do gry i przesuwanie się po, po planszy. Tutaj mamy naprawdę i karty, i znaczniki, i jest tego, możemy coś budować. Przykładowo tutaj mogliśmy wybudować stację, w której się leczymy, więc tych gadżetów jest naprawdę dużo i mam wrażenie, że ma się większy wpływ na, teraz na te gry, one, na ich przebieg, bo kiedyś to była bardzo losowa kwestia, przynajmniej w moim doświadczeniu.
Mhm. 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 Rzut kostką i już się jakiś wpływ.
Rzut kostką, tak. A tutaj my mamy wpływ na, na, na jakby cały, cały kształt.
Tak, ale też jest właśnie bardzo dużo kart, które pomagają jakby, y, albo przeszkadzają czasami w, w samej rozgrywce, ale jest dużo czynników, które wpływa na samą grę, chociażby y, postacie, które losuje się y, na samym początku, ponieważ każda postać ma y, swoją charakterystykę i swoje jakieś specjalne y, moce, y, które wykorzystuje się y, podczas samej gry.
Mhm. Jaki język? <laughs> Moce już mają karty, pewnie.
<laughs>
E, słuchajcie, bo też tutaj tak rozmawiamy nie bez przyczyny, e, ponieważ jakby cały projekt jest dofinansowany z Działaj Lokalnie, współfinansowany z Województwa Zachodniopomorskiego oraz Polsko-Amerykańskiej Fundacji Rozwoju Przedsiębiorczości Wolności, Wolności, tak?
Fundacji Wolności.
I Akademii Rozwoju i Filantropii.
I Akademii Rozwoju i Filantropii, dokładnie. Więc jest bardzo dużo jakby y, udziałowców w całym tym projekcie. E, ważną cechą Działaj Lokalnie jest dobro wspólne. Powiedzcie, czym jest to dobro wspólne?
Właśnie to jest program generalnie, który ma za zadanie pozwalać ludziom określać, czym to dobro wspólne jest w danej społeczności, w danym miejscu. Jak mówiliśmy, lokalnie, działania lokalne, czyli w, na jakiejś przestrzeni, w, zazwyczaj w mniejszych miejscowościach. No i dobro, dobro wspólne to może być tak naprawdę wszystko, co dotyczy pewnej grupy. To, to może być e, czyste powietrze, możemy myśleć o, o przestrzeni publicznej, e, możemy rozmawiać o, o, o wspólnej jakiejś kulturze.
Mhm.
E, więc to są dla nas takie wartości, które przemawiają w konkursie i w programie Działaj Lokalnie.
Mhm.
Mhm.
No tak, ale to jest tak, jak właśnie Marta powiedziała, dla każdego to dobro wspólne to jest, to jest coś, coś innego. Bardziej czym dla Ciebie jest dobro wspólne w tym projekcie?
Ach, wiedziałem, że to pytanie padnie. <laughs> Dla mnie dobrem wspólnym są właśnie te gry planszowe, które staram się tutaj przekazywać dzięki realizacji projektu. Pokazujemy je właśnie, jak one wyglądają obecnie. Chcemy zachęcić zwłaszcza młode osoby, żeby odciągnąć się od komputerów i zaprezentować, jak one rzeczywiście wyglądają. Więc jakby takim naszym dobrem wspólnym, który staramy się tutaj realizować w tym projekcie, jest przekazywanie wiedzy o tych grach i angażowanie osób do, do grania, ponieważ gry są dużo ciekawsze niż to, co oglądamy w telewizji czy na komórce. Raz, że jesteśmy z osobami różnymi na, na żywo, siedzimy koło siebie na stole, przy stole.
Mhm.
Nie ma tego, że gdzieś w internecie sobie tam online z kimś gadamy, w ogóle nikogo nie widzimy. Więc mamy takie relacje, uczymy się przy grach planszowych bardzo wielu rzeczy. Przegrywania, <laughs> wygrywania, to są takie dwie podstawowe oczywiście, ale też tak jak w przypadku pandemika, kooperacji, tak, współpracy, gdzie jakby staramy się dogadywać ze sobą, rozwijamy te umiejętności interpersonalne, gdzie zaczynamy ze sobą rozmawiać i tak dalej, więc jakby no, korzyści jest bardzo, bardzo dużo.
Mhm. Znaczy właśnie jak sobie myślę o tej grze, która właśnie wymusza współpracę, wymusza dyskusję, to też po, mam wrażenie, że pozwala w ogóle na nauczenie pewnej strategii, opracowywania strategii, czyli wspólnych rozwiązań, generowania pomysłów, czyli myślę, że poprzez te planszówki w, w ramach programu Działaj Lokalnie tego też można się po prostu uczyć. Można współpracować po prostu, można się uczyć tej współpracy, a wydaje mi się, że to jest niezwykle ważne teraz też w tych, tych czasach, gdzie jesteśmy zamknięci w domu i troszeczkę jesteśmy zdani na siebie, więc e, myślę, że warto inwestować właśnie w tego typu rozrywkę rozwijającą.
Ale też, ale też myślenie strategiczne, takie myślenie o następnym kroku, ponieważ gramy tymi, sama, te, tymi samymi kartami, one się powtarzają i musimy obserwować, co się dzieje na planszy i przewidywać, co może się wydarzyć w następnym po prostu kroku, nie?
Mhm. Gry planszowe mocno poszły naprzód. Yy, już to nie wygląda tak jak kiedyś, właśnie tak jak Marta wspomniała, rzut kostką, rusz, rusz, rusz pionkiem. No jak widzicie, no, mają bardzo fajne komponenty, często są też figurki na mapie zamiast zwykłych pionków. Yy, bardzo kolorowe karty, które powodują, że wchodzimy tak jakby w grę. No, jest tego bardzo, bardzo dużo. Ostatnio pojawiają się gry, które już mają trzy D jakieś komponenty, które są jakieś budynki się stawia i inne elementy i po nich porusza, więc no, gry się mocno rozwijają. No i dzięki temu też zachęcają takich in, innych graczy do, do wejścia w ten świat gier planszowych, bo wyglądają ciekawie, więc Zwłaszcza młodzi ludzie, którzy chcą coś zobaczyć, to chętnie sięgają po coś, co fajnie wygląda, niż o zwykłą planszę z kostkami.
Ale jeszcze myślę sobie, że dodatkowo takie dobro wspólne się wytwarza tutaj w ramach tego projektu, bo tworzy się wypożyczalnia, do której mają dostęp mieszkańcy pewnej, no, otwartej przestrzeni, tak?
Mhm.
W czasach, w czasach pandemicznych możemy poznać planszówki poprzez po prostu je wypożyczenie, a nie od razu kupowanie.
Dokładnie. Gry możemy wypożyczyć w naszej wypożyczalni. Jeśli ktoś ma ochotę, zwłaszcza pandemika, spróbować sobie zagrać, to jest on jak najbardziej u nas do wypożyczenia. Piszecie do, do mnie tutaj na ten adres, który zaraz się tu pojawi, i umawiacie się i odbieracie planszówkę i możecie sobie grać. Jedynym warunkiem jest płacenie kaucji, która jest oczywiście zwrotna, a w tym czasie możecie sobie przez tydzień albo na dłużej, jeśli potrzebujecie, pograć i zbawić świat <laughs> w pandemii.
Tak, teraz jest to o tyle fajne, że dużo więcej czasu spędzamy w domach, tak? Są wytyczne takie, żeby ograniczać wyjścia poza, poza domy, więc częściej siedzimy ze swoimi rodzinami, także myślę, że fajnie jest spędzić w ten sposób czas, tym bardziej, że idą święta.
Mhm. Dokładnie. Dodam jeszcze, że coraz więcej gier, które wychodzą nowe na rynku, mają wariant tak zwany solo, czyli można grać sobie samemu. Więc to też jest taka trochę rozwiązanie na tym, co można robić w, w domu, jeśli jesteśmy zamknięci na kwarantanny, dajmy na to. Pandemia również niby ma wpisane od dwóch do czterech graczy, ale tak naprawdę można też samemu w tą grę grać, wtedy kontroluje się samemu te postacie, więc też jak najbardziej pandemia jest spokojnie dostosowana do tego, żeby grać w nią solo.
Jeszcze mi się wydaje, że też wasz projekt tworzy pewną społeczność, bo chyba gracze w pewien sposób mają okazję się spotkać.
Mhm.
Ludzie o podobnych zainteresowaniach, pasjach, może nie bezpośrednio zawsze, ale, ale nawet w sieci.
Mhm.
Dlatego też tworzone są te filmy.
Tak, tak. Film tworzymy, żeby no, zaprezentować, jakie gry mamy, jakie kupujemy i co jest fajnego na rynku, żeby było w co pograć. No ale wokół tego tworzy się no, społeczność taka zwana na Facebooku, czyli coraz więcej osób jakby lubi nasz profil i zaczyna oglądać te filmiki, więc wydaje mi się, że to też jest właśnie te, te, te dobro wspólne, taka wartość dodana w ogóle do całego projektu, że zbieramy pewną rzeszę osób związanych z, z tą tematyką.
Mhm. Mhm.
No i mam nadzieję, że to się rozwinie gdzieś, gdzieś dalej. Może nie będę jakimś tam youtuberem znanym, ale o ile tyle mogę, to, to będę starał się promować tą naszą pasję, bo jest bardzo fajna.
Koszalin, Centrum Pomorza Planszówkowego.
<laughs> Miejmy nadzieję, tak. I miejmy nadzieję, że wrócimy też do planszówek nad morzem, które zawsze były organizowane, natomiast e, na razie nie ma jakby widoków na
Mhm.
Uniknięcie tej pandemii czy zakończenie jej. Więc póki co wszystko robimy online. I chyba tyle.
Oby się zakończyła tak jak nasza rozgrywka, czyli zwycięstwem.
Tym optymistycznym akcentem <laughs> ja bardzo dziękuję za odwiedzenie mnie.
My również dziękujemy za zaproszenie.
Było bardzo miło. Moim i Państwa gościem była Marta oraz Ula z Fundacji Nauka dla Środowiska w Koszalinie. A my tymczasem żegnamy się i widzimy się już w kolejnym odcinku za tydzień. Do zobaczenia. Hej!
Cześć!